I mamy kolejny agregacik, starszy, z większym przebiegiem, ale pancerna jednostka, sprawna, wszystko chłodzi, wszystko szczelne, także naprawiamy go. Robimy tu mu obsługę, też filtry paliwowy, olejowy, sitko na zasilaniu. Zobaczymy jak paski. A najbardziej niepokojący jest taki dźwięk takiego zużytego łożyska. I to nie, moim zdaniem nie jest to łożysko zużyte ani w rolce, ani w turbinie, ani w alternatorze, tylko w silniku elektrycznym. Przez ten silnik przechodzą obroty na górne podzespoły. On nawet jak nieużywany, to i tak się kręci. Także zwalamy paski i patrzymy, co w nim piszczy. Czy on ma luzy, czy te łożyska da się wymienić, może nasmarować. Sprawdźmy to. Do stracenia nic nie mamy, a możemy tylko zyskać. 36 tysięcy godzin. Nie, to jest za głośno, aż chodzi. Dobra, zwalamy paski. Tutaj trzeba tak poluzować tutaj śrubki i zaraz to bierzemy się.
По ресторанам, по ресторанам, по ресторанам. Тебя ищу, тебя забуду по ресторанам, по ресторанам. По ресторанам, по ресторанам, по ресторанам. Тебя ищу, тебя забуду по ресторанам, по ресторанам.
No i mamy przyczynę, słuchajcie. Ciu, ciu, ciu.
Łożysko szumi. No niby nic trudnego. Ten pasek dobry. Te przy okazji przydałoby się wymienić, dolny i górny. I zrobić to. I agregat drugie robi. Drugi kolej, znaczy tak, drugie tyle. Może i nie tyle, ale to będzie przygotowane, a te łożysko to raz, że to hałasuje, dwa, że to może się rozkraczyć. Dobra, ściągamy ten silnik. Ja nie dam rady. Poczekaj chwilę. No, kolejny dowód, że bez Ursusa ta firma to ciężko by miała. Nie mówię, żeby sobie nie poradziła, ale dużo ciężej. BHP założone, ten silnik nie wiadomo ile waży.
Tak?
A tak to zaraz na widłach sobie go opuścimy. Elegancko.
Tak.
To trzeba było zdemontować tą belkę, to od razu sobie wyczyści. Od razu się te gniazdo wymieni.
Tak, tak.
Zaraz zrobimy podsumowanie. Co? Paski te zamówione. Tamten jest dobry, bo to chyba Damian go wymieniał, to jest ok. Te paski. A może ten górny niepotrzebnie Nie, też jest ściachany. Dobrze. Rolki tak jak ja robiłem kiedyś, kiedyś wam pokazywałem, nawet gdzieś to jest na internetach, jak sam sobie regenerowałem rolki. Można to zrobić. Kto nie wie, niech się cofnie do filmików, poszuka.
Tak, tak.
No.
Słuchaj, tak ja. Kolację będzie ta jeść na śniadanie.
Panie, długo jeszcze?
Co jest?
Co nie idzie? Daj.
Mnie ręka zabolała.
Aj panie, też tak bym. Ile? A gdzie ta śruba jest?
A tu jest 3.
No i ale na 4 jest przykręcony.
Jak na 4?
To silnik to obojętnie to tam.
Nie, to nie może być obojętne.
Ale szumi.
To sobie to szumiało.
No łożyska szumią. Dobra, trzeba może trochę odjechać do tyłu, co?
Nie, no musimy przekręcić go.
Nie przekręcimy go.
Przesuniemy. Musimy go przesunąć.
I co jest? Dojście? Tam powinna być puszka. No jest.
Na dół nie można już, bo urwie.
A jakby te opaski tam popuścił, to może by poszedł.
Ale nie, te opaski nic nie dadzą, bo to jest od czegoś innego, a ta jest od czegoś innego.
No a jak tutaj to? Na czuja tak? No dobra. Dziesiątkę kluczyk i spróbujemy odkręcić. Moim zdaniem to nie trzeba to odkręcać przy silniku, tam, tylko tu. I razem z tym kablem to wymontować. Tylko teraz sobie ładnie to poznaczyć. Dobra, masa, no to łatwe. Chuj tam, łatwe masa. Najłatwiejsze. Rafał, kurwa, akumulator odkręć najpierw. Nie, nie trzeba. A może?
Co? To tam idzie?
Co? Dobra, najpierw wykręcimy masę. I później jakoś...
Ten kabel tam idzie?
Nadzie.
Niemożliwe.
O Boże, kochany. I teraz ja wam mówię, jak to jest. I tak będziemy przykręcać. Taki czarny z izolacją to idzie jako pierwszy. Jako pierwszy. Idź przynieś jakąś izolację brązową. Śrub.
A nie lepiej sznurki?
Albo daj mi opaskę taką zaciskową białą. Nie, nie, tam sznurki. Tam. Zaciskowy przewód u góry, a z opaską tyterytką białą będzie na środku. No i bez niczego na dole. Umawiamy się tak? W porządku? Dobra. To lecimy. Odkręcone. Co jest? Odkręcone. Odkręcone. Dobra, mamy to. Poproszę chłopok obcinaczki, bo to chyba nam tak nie przejdzie. Trzeba to rozciąć, a później to...
Masz duże. Tu tych małych nie ma.
A później to trzeba będzie spiąć.
Dobra. Trzymaj, teraz mi daj śrubokręt płaski, młoteczek, żebym mógł popuścić tą nakrętkę.
Śrubokręt płaski?
Płaski. I młoteczek. No nie, tam masz u góry. U góry. Dodotkłeś już go.
No mam śrubokręt, mam. Młotek.
Młotek jest z tamtej strony.
Kurwa się nie odzywa, kurwa. No opada po trochu.
Dobra, poszło. Dobra. O. To jak przejdzie przez nakrętkę, to i musi przejść. Możesz zakręcić ten zawór, to nie będzie opadać.
Ja nic nie wiem.
Dobra. Mamy to. Teraz będą pewnie obcinaczki potrzebne.
Nie, jeszcze śrubka jest jedna. To chyba dziesiątka będzie.
Ale mi tu z tyłu.
Co?
O. Dobra, wyszło.
Dziesiątki nie ma, gdzie masz dziesiątkę?
Tutaj. Poczekaj, muszę tam zajrzeć.
Nie ma dziesiątki.
Kurwa, to bym wyjebał. To się da zdjąć. Może to wyrzucimy, co?
Nie. Gdzie masz dziesiątkę, kluczyk?
Zaraz może to wyrzucimy. Nie ma jak zajrzeć tam.
To kurwa, nie brałeś, a...
Dobra. Wyłaź pan. Dobra. Jest. Teraz jak to się trzyma tu? Aha. Tylko w dół. Tylko albo jaś. Kurczę, może to by faktycznie ten kabel... Aha, bo tu jest przykręcony gdzieś.
A.
A jest, no.
Grechotka i dziesiątka kluczyk chyba.
Piątka.
Dobra, silnik wyjęty.
Musi być.
Teraz najważniejsze co? Żeby się żadna śruba nie urwała, bo będzie problem. Proszę cię. No. O, poszła. Poszła. Ja pierdykam. Dobra śruba. Dobra śruba. Moment. I tu taki brzeszczotek gdzieś miałem, żeby zaznaczyć sobie, dokąd to ma być nabijane. Na tym klinie. I co, te koło by chciało zejść teraz? To co, pryskamy? I patrzymy, czy co zejdzie? Jak mówi ta, zejdzie, czy nie? Ja pierdykam. Jak to chłopak mówi? Niemożliwe, ale ja nie wiem, czy ja dobrze, że je ściągałem. A to i tak ono tylko dotąd dochodzi i fajrant. Tylko czy ja je po co? Musiałem je ściągać? Mi się wydaje, że tak, ale zobacz, nie, musiałem tego klina też trzeba będzie wybić. Dobra. To jedno koło mam ściągnięte, żeby grzechotka nam nie spadła. To wiadomo, że te mniejsze koło to... Dobra. Jedno mamy. Teraz, żeby to nie zeszło. Uwaga. Proszę. A coś idzie, ale ciekawe co. O, poszło. Udało się. Jest. Dobra. No i mamy pierwszego winowajcę tego hałasu. Z tej strony było ciszej, z tamtej strony jest bardziej rozwalone. Czyli w tej obudowie, a widzicie? Tu siedzi to zewnętrzna część łożyska, a wewnętrzna na tym wałku. I teraz to trzeba zdjąć i mamy rozwiązane. Tylko teraz, żeby nie uszkodzić nic przy zdejmowaniu łożyska.
No to co, bierzemy się za spuszczanie oleju. Tak jak w poprzednim agregacie, tak samo dwa filtry wylecą, to są filtry, jakieś zamienniki. Dzisiaj wpadną oryginały, filtr powietrza i te sitko przed pompką i co, odpowietrzanie i finito. Tutaj jest rozebrane wszystko. To tylko do mycia, to do mycia, to już jest przygotowane do wbijania nowych łożysk, złożenie, wsunięcie z powrotem i cała filozofia. Ten pasek dobry, te dwa paski przyjdą nowe. Kurczę. Będzie picabello. Pamiętacie, że oprócz filtra, może się powtórzę, oprócz tych filtrów takich podstawowych, że tu, w każdym to jest siteczko na tym krućcu. Akurat tu jest troszeczkę uwalone i tu trzeba przedmuchać. No, to jest bardzo ważne. Tutaj też wam agregat stanie. A tak powinna wyglądać śrubeczka, widzicie? Żebyście nie patrzyli na moje paluchy wstrętne. To tak wygląda. Widzicie? Siteczko białe, przedmuchane. Teraz można montować. No, za każdym razem to róbcie. Łożyska przyszły, paski przyszły. Elegancko. Tylko nabić, wszystko już jest gotowe. Tak. To ciężko nie będzie wchodzić. No można trochę przesmarować. Także łożyska są. No.
Sunęło się.
No i najtrudniejsze wkładanie tego z powrotem. Może ty, a tu. Może ja przełożę ten kabel już trochę.
Ale po co?
Bo później nie będzie... Jak? Poczekaj, najpierw przez tą dziurę trzeba. Chyba ta.
Kurwa.
Dawaj go tu.
Kurwa. Dobra, jak to tu zahaczy się.
O. Tak. Jak on gdzie tam idzie później? Dobra. Tu se może być. Tu już weszedł. Co, próbować go?
No słabo do góry jeszcze.
Do góry? Na rozruszniku go podnoszę. Tam widły nie dotykają naczepy? No to dobra.
I co?
Podskoczył. Bliżej do samego końca muszę mieć.
Jeszcze do góry?
O kurwa, tu doszło do kątownika. Nie. 2 centymetry trzeba cofnąć.
Opuścić?
Cofnąć 2.
To
2 centymetry, bo doszło do kątownika.
uważaj.
To chyba cofnąć.
Powiem wam petarda. Naprawdę nie spodziewałem się takiego efektu. To będzie najciszej chyba działający agregat. Bo nic tu nie dzwoni. Nic tutaj kurna jeszcze nie telepie. <laughs> Ja pierdykam. Ja jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. Ten agregat o połowę ciszej pracuje. Kurczę, tu zaraz zobaczycie. Normalnie miód dla uszu. Słychać tylko cykający silnik. Nie słychać pasków, nie słychać tych łożysk, tego wycia. Ja mówię, o taki typ, stary typ, tak ma być. A guzik. No piękna sprawa. Ja jestem w trakcie tutaj już podpinania kabli, ale na chwilkę mogę go uruchomić. Pięknie chodzi. Tylko słychać sam silniczek. Miodzio. Pasek naciągnięty dobrze. Te dobrze. Poezja. Naprawdę. Żeby trzeba było tu opaską bardziej docisnąć do rurki. Majstersztyk. Zaraz wymienię tam gniazdo. Znaczy tutaj najpierw dokończę to okablowanie. Jak to było? Czarny z izolacją kabel. Z izolacją czarną u góry, z opaską białą na środku i bez izolacji na dole. No i masa to masa. I potytyrytkować i będzie ok. Co jeszcze w tej naczepie mam do zrobienia? Chopok już się wziął. Już się wziął. Ten zderzak taki był, taki byle jaki. Już jest wstępnie poczyszczony, zaraz będą poprawki, będzie pryśnięty dodatkowo. Hopok, jeszcze te obrysówki wywal. Jedną i drugą stronę.
Dlaczego?
Bo one są spalone. Tu masz nowe obrysówki.
Prawa, lewa, a tutaj...
No, najpierw malujemy, później dopiero będziemy montować.
No może i tak być, no. A tutaj gdzieś gniazdo. Jest gniazdo nowe. No. Podejrzewam, że jeszcze takie półtorej godziny i naczepa będzie do oddania. No dwie. Ale kurczę, ten efekt tej pracy silnika teraz. Ja pierdzielę, jak to pięknie pracuje. I to tylko dwa łożyska.